Hej, tu Ania z Jungle Boogie. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o pielęgnacji i uprawie opuncji. Opuncje są to piękne, naprawdę piękne sukulenty, które w sumie dość, dość dużą połać geograficznie porastają, ale na pewno Wam się kojarzą i słusznie z, z terenami, które są takie trochę bardziej suche, pustynne, czy, czy no aż od właściwie śródziemnomorskich przez zdecydowanie bardziej suche i pustynne. I w związku z tym no to nam bardzo mocno narzuca, jak o nie dbać. Przede wszystkim absolutnie nie możecie zostawić ich w podłożu produkcyjnym, w, których tak, w którym taką opuncję kupicie. Generalnie wszystkie rośliny po zakupie trzeba przesadzić, ale w przypadku takich tego typu sukulentów to jest szczególnie ważne i trzeba to zrobić szczególnie szybko, dlatego że takie podłoże produkcyjne bardzo długo zatrzymuje wilgoć w obrębie korzeni, a opuncje tego nie lubią. To są rośliny, które są przyzwyczajone do bardzo niewielkiej ilości wody w podłożu, do takiej gleby, która jest sucha, jałowa, piaszczysta, mało żyzna i no, jest okresowo bardzo, bardzo sucha. Więc jeżeli one będą sobie w takim podłożu, które tą wilgoć utrzymuje długo, no to po prostu zgniją. Najzwyczajniej w świecie zgniją. Zgniją im korzenie, ale zgniją też całe opuncje jakby zazwyczaj u nasady. To się to zazwyczaj wygląda tak, że ktoś Wam na przykład podaruje taką opuncję jako prezencik, no bo to takie małe, śliczne, słodkie i ona sobie stoi, stoi, stoi i po prostu <laughs> pewnego dnia całkowicie się łamie u nasady i wtedy odkrywacie, że tutaj na dole jest czarne, miękkie, no i że to po prostu zgniło. To właśnie z tego względu, że nie została przesadzona, więc to zróbcie koniecznie. Podłoże do opuncji powinno być właśnie takie bardzo suche i takie przepuszczalne, żeby woda przez nie przelatywała, a nie gdzieś tam się wchłaniała jak w gąbkę. I wtedy, żeby sobie takie podłoże samemu zrobić, no to trzeba do ziemi domieszać znaczną domieszkę piasku, perlitu, wermikulitu, żwirku, żeby ono było takie po prostu właśnie no, mocno zdrenowane. Możecie też oczywiście kupić w Junglu gotowy zestaw D I Y do roślin sukulentnych. I jak przesadzicie, no to już macie najważniejsze z głowy, bo to jest tak naprawdę, no, to, to nie są rośliny, które trzeba bardzo jakoś mocno dbać, bo dlatego, że właśnie one żyją w takich surowych warunkach i są przyzwyczajone do tego, że niewiele nawozów, no, no niewiele substancji odżywczych w ziemi, I ziemia taka właśnie sucha, więc podlewamy je z rzadka, mało obficie i koniecznie jak podlejecie, to trzeba ten nadmiar wody, który ewentualnie wycieknie dołem, odlać sobie z odsłonki czy z podstawki, żeby ona w tym nie stała. I podlewamy, starając się nie moczyć nasady, tylko podlewamy ziemię, tak? Czyli dopiero kiedy roślina naprawdę, kiedy cała ziemia mocno przeschnie, dajemy jej odpocząć po tym podlaniu, dopiero wtedy z takim skąpym strumykiem równomiernie po całej powierzchni ziemi odlewamy to, co się przelało. No i właściwie tyle. I co jakiś czas możecie jej dać troszeczkę nawozu. Lepiej użyć nawóz do sukulentów, żeby on nie miał tak, no te, generalnie nawozy do kaktusów i sukulentów mają troszeczkę inne proporcje azotu, potasu i fosforu, czyli tych takich głównych makroelementów, więc raczej lepiej używać im dedykowanych nawozów i nie nawozimy jakoś przesadnie często. Myślę, że tak raz w miesiącu spokojnie wystarczy. No i ciekawe jest to na pewno w tych roślinach, że one tak właśnie członowato rosną, czyli jest sobie jeden człon, na nim się wytwarza jeden czy dwa kolejne, które na początku wyglądają jak uszy myszki Miki i potem na tych członach się tworzą jeszcze kolejne, jeszcze kolejne. Tutaj widzicie, jak wygląda taki nowy przyrost, który dopiero co wyszedł, jest jaśniejszy, mały, on z czasem urośnie i ściemnieje. I tutaj idą też malutkie pypcie i tutaj też. Także no, dosyć one w ogóle szybko rosną, jak mają dobre warunki. I co jeszcze? Co jeszcze? Stanowisko jasne, dużo światła jasnego, to może być światło rozproszone, ale to może być też pełne słońce. Jak najbardziej, tu się nie bójcie. Jeżeli macie patelnię, żarówkę, południowe okno, śmiało możecie tam te opuncje postawić, nic im nie będzie, a wręcz przeciwnie, będą zachwycone. Uwaga taka praktyczna, bardzo uważajcie na kolce, one są super drobne, malusieńkie i bardzo wredne. <laughs> One się po prostu nie wiadomo kiedy, człowiek się, ja już zawsze jak się z nimi obchodzę, to już tak się staram, po prostu nie dotknąć, nawet nie musnąć, ale i tak jestem zawsze pokłuta i te kolce są drobniutkie, ciężko je potem usunąć, bo w dużej ilości wbijają się w opuszki i w dodatku mają takie działanie podrażniające trochę, więc uważajcie na to, może gdzieś tam w rękawiczkach lepiej przy nich operować i za, za dużo ich nie ruszać, nie dotykać. Jeżeli chcecie przesadzać takie kłujące okazy, no to zdecydowanie grube rękawiczki, takie ogrodnicze i możecie sobie jeszcze takiego kaktusa owinąć gazetą na przykład, jak chcecie go wyciągnąć z ziemi i oczyścić. To jest nawet nie głupie, bo wtedy jest mniejsza szansa, że te kolce tak połamiecie po prostu, czy łamiecie całą roślinę w takim, robicie sobie taką opaskę, zwijacie tą gazetę i po prostu w to łapiecie, wyciągacie, no i też oszczędzacie sobie potem pracy i siedzenia z pensetą i wyciągania tych kolców. Um, I co jeszcze? Jeżeli chcecie rozmnożyć opuncję, wystarczy taki jeden człon sobie oderwać i zostawić go przez dobę czy dwie gdzieś tam, nie wiem, na parapecie, na stole, żeby to miejsce, ta rana po oderwaniu się zasklepiła, żeby tkanki się zabliźniły, wyschły i wtedy możecie sobie taką opuncję na przykład do takiego torfu wsadzić i czy tam włókna kokosowego, żeby było bardziej ekologicznie, i ten torf tak delikatnie zraszać, żeby był lekko wilgotny. I raczej nie choruje. Poza tym właściwie jedyne, co się z nią dzieje, to jest właśnie to, że przelewacie, że za dużo jest podlewana albo że jest w nieodpowiedniej ziemi i wtedy gnije, tak? A tak, jeżeli macie dobre podłoże dla niej, tak jak mówiłam, to raczej nie choruje. Co jakiś czas trzeba ją oglądać pod kątem obecności wełnowców, które gustują w sukulentach i gdzieś tam mogą się zalęgnąć. Zwłaszcza sprawdzajcie właśnie, wełnowce kochają zakamarki. One rzadziej są na takich otwartych jakby powierzchniach liścia, a jeżeli by miały być tutaj na opuncji, to najprawdopodobniej byłyby w tym miejscu, czyli tam, gdzie się te człony łączą, gdzie jeden wychodzi z drugiego, to jest taki właśnie idealny zakamarek dla wełnowca i trzeba co jakiś czas sprawdzać, czy się Wam nie zalęgły. Jak najbardziej w lecie możecie je wywalić do ogrodu czy na taras, niech się wykąpią w słońcu porządnie, będzie im tam dobrze. Jeżeli chodzi o zimę, zawsze zimowanie dla sukulentów i dla kaktusów w naszym klimacie jest dość trudne i problematyczne. Wtedy tak, zimą zdecydowanie ograniczacie podlewanie jeszcze bardziej niż w ciągu sezonu i staracie się im zapewnić miejsce możliwie jasne i chłodne. Czyli żeby to nie było gdzieś tam przy kaloryferze, no bo będą krótkie dni, długie wieczory, mało światła, bardzo suche powietrze i gorąco, gorąco i mało światła. I one wtedy będą się wyciągać, robić takie nieładne, to nie są dla nich dobre warunki, więc jeżeli już, no wiadomo, musimy jakoś się przezimować i to, że będzie ciemno i mało światła, tego nie przeskoczymy, ale postarajcie się im wtedy zapewnić możliwie chłodne stanowisko i jasne. No i właściwie tyle. Ładnie, szybko rosną. No, najważniejsza jest ta ziemia. Ani nie zostawiajcie w tym, co kupicie nigdy, ani też nie używajcie takiej ziemi prosto z wora, z marketu, tylko właśnie trzeba tam ten piasek, żwirek, perlit w dużej ilości dosypać, no i potem nie przesadzać z podlewaniem i na pewno dacie radę.